Kampania na Euro dwa tysiące dwanaście. Północ Polski, stadion wynajęty. To jest coś ekstra. Wiesz, to wyjeżdżasz, jest plan. Oczywiście jest jeszcze plan zdjęciowy za granicą, to to już w ogóle jest totalnie na wypasie. Wiesz, jedziesz do R P A, Ameryka Południowa, Tajlandia.
Viral od tego hotelu, co nie pamiętam nigdy nazwy i nie potrafię <laughs> wymówić, bo my nie lubimy reklamy jako ludzie.
Jak to jest świetne.
No, ostatnią rzeczą, którą chcemy oglądać w życiu, to są jakieś reklamy.
Ten pomysł był rewelacyjny, żeby to tak zademonstrować. Był świeży, inny, nowoczesny. Kupujesz coś, co ci gdzieś zaświtało w głowie, to nie pamiętasz, gdzie to widziałeś w sumie. To było na fejsie, na Instagramie, może gdzieś na TikToku, to był ten billboard po drodze, to dziewczyna niosła jakąś taką torbę fajną, widziałeś reklamę jakiegoś napoju, wchodzisz do tej żabki, patrzysz, nie ma tego napoju. No i co robisz? Bierzesz inny. No bo niby wiadomo, co trzeba zrobić. Musisz mieć dystrybucję, musisz mieć odpowiedni produkt, musisz mieć dobrą cenę. Na koniec dnia nie wszyscy to potrafią dobrze robić.
Cześć, tu Kanał Strategiczny. Wojtek Walczak.
Tomek Domański.
Miejsce, w którym łączymy perspektywy agencyjną
I kliencką. I rozmawiamy o strategii i marketingu, a także...
na marce i reklamie. Zapraszamy. Jako że zazwyczaj ktoś musi u nas zacząć, to ja tym razem y, zacznę. Kolejny odcinek kanału strategicznego, w którym porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, czym jest, a czym nie jest marketing. Nie wiem, drodzy nasi słuchacze, y, czy mieliście okazję wejść ostatnio na Netflix. Y, Taki serwis streaming, streamingowy, dosyć popularny. Tam pojawił się serial, który ma już kilka dobrych lat, kilkadziesiąt, kilkanaście już, kilkadziesiąt chyba, Mad Men, nie? Serial o ludziach reklamy, o ludziach reklamy z Madison Avenue, z, no, z Nowego Jorku, o takich, myślę, że bajecznych, świetnych czasach reklamy, które do nas przyszły dużo później do Polski, bo to były przełom lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, tak mniej więcej.
I tak to nie wyglądało.
Oczywiście, że tak to nie wyglądało, chociaż jak, jak, jak można, są takie też podcasty robione z tuzami naszej reklamy, gdzie można sobie posłuchać, jak te czasy wyglądały. One też były moim zdaniem całkiem niezłe. Ja pamiętam, że trafiłem do branży reklamowej. Wiecie, wiesz dlaczego? Bo pode mną mieszkał copywriter z Saatchi and Saatchi. To były lata dziewięćdziesiąte. I wiesz co, dlaczego ja trafiłem? Potem były takie imprezy, że obok nich nie dało się przejść obojętnie, więc sobie myślałem, kurczaki, w tej agencji reklamowej to pewnie musi być e, fajnie. Ale do czego, do czego zmierzam? Mam wrażenie, że to, co było kiedyś, czyli ta łatka reklamy, która kiedyś była też jakaś fajna, nie? Teraz, albo od dłuższego czasu zaczęła strasznie ciążyć. Te, zarówno agencjom, które nie chcą się do końca nazywać już agencjami reklamowymi. Ja też nie lubię tego określenia, bo mam wrażenie, że my coraz mniej reklam jako takich robimy. Robimy jakąś komunikację marketingową, a z drugiej strony też marketing nie jest przecież o reklamie. Znaczy fajnie jest zrobić fajną reklamę, wiesz, kreatywną, bo wiemy to z danych na przykład E F I, ta kreatywność też sprzedaje, ona jest po coś, ona jest po to, żeby być wyrazistym, wyróżnialnym. Ale że tak pojadę znowuż jako król sucharów, marketing to nie pluszowy miś i nie kwiaty i nie diabeł rogaty, nie? Więc kończąc i na chwilę się przymykając, Czym jest marketing, Tomek, z twojego punktu widzenia? Jaką pełni rolę? Bo no nie, nie spełni, znaczy to, to nie jest rola tylko i wyłącznie wypuszczania komunikacji reklamowej, reklamy, nie?
Wiesz co, nie jest, ale rzeczywiście ta łatka to jest coś, do czego sami marketerzy trochę dopuścili. Bo wiesz, bo to jest bardzo atrakcyjne i mam wrażenie, to jest taka wisienka na torcie, jeżeli chodzi o samą reklamę, reklamę, wiesz.
Bo to widać.
Tworzenie reklamy, przygotowanie, plan zdjęciowy, reżyser, agencja, jeden dzień, dwa dni, trzy dni, pięć dni, w zależności od tego, jaka jest kampania, budżety.
Ja, ja, jaki miałeś najdłuższy plan zdjęciowy?
Najdłuższy plan zdjęciowy tydzień.
Kurczaki, to pozazdrościć. A, a, a gdzie to było?
To były czasy. To były czasy. To było w Biedronce.
Ale nie, ale co, w, w Biedronce w sklepie?
Nie, nie w Biedronce, w sklepie. To mieliśmy kampanię na Euro dwa tysiące dwanaście.
Mhm.
No i to było kilka ładnych dni. Północ Polski, stadion e, wynajęty e, z celebrytami, czyli e, kapitanem reprezentacji kapi- e, Jakubem Błaszczykowskim i trenerem Smudą. I oczywiście no, mieliśmy kilka spotów, to nie było tak, że to był jeden spot. Natomiast po, później mieliśmy też plan, nazwijmy to plan zdjęciowy, to nie był jeden set, tylko to było oczywiście kilka dni, jak robiliśmy rebranding Biedronki. I rzeczywiście do tego mieliśmy też kilka ładnych dni, wiesz, w lokalizacjach różnych, sklep, pole, jedno pole, drugie, sad, trzecie, et cetera. I to też trwało kilka dni. Teraz oczywiście to jest coraz rzadsze, natomiast wiesz, z punktu widzenia takiego, tego, co w ogóle jest do zrobienia w ramach firmy, to to jest coś ekstra. Wiesz, to wyjeżdżasz, jest plan, oczywiście jak jest, jest jeszcze plan zdjęciowy za granicą, to to już w ogóle jest totalnie na wypasie, wiesz, jedziesz do R P A, jedziesz do Tajlandii, nie?
No, no właśnie, do, do, do tego trochę piłem, nie? Że to tak...
Nie. Ameryka Południowa, Tajlandia, R P A to jest bomba w ogóle, tak? I oczywiście jak musisz, tylko że to z jakiego, z jakiegoś powodu musisz to nakręcić akurat tam, wtedy. Oczywiście teraz są rozwiązania technologiczne, które ci umożliwiają na wielkich screenach L E D-owych zrobić kampanię, która pokazuje, że jest lato. I rzeczywiście nawet jak jest na, na miejscu zima i to, i to widać, to widać jeszcze gołym okiem. To nie jest jeszcze taka technologia, której już prawie nie widać. Oczywiście ona świetnie działa na poziomie superfilmów hollywoodzkich, natomiast tutaj już prawie, już prawie dochodzi do tego momentu. Natomiast wiadomo, no jak musisz nakręcić kampanię na lato, którą musisz odpalić w kwietniu, marcu, no i nie kręcisz jej rok wcześniej, no bo nie wiesz, jaki będzie czasami produkt, ale to musi być też nowość, no bo wiadomo, że nie robisz tego dla suchara, tylko robisz to dla produktu, który dopiero będzie wchodził i on dopiero jest ready na początku roku, no to w lutym w Polsce nie nakręcisz pięknych pól, yy, wiesz, ze, ze słońcem i pięknym niebem, bo po prostu nie ma tego gdzie zrobić. W związku z tym musisz gdzieś pojechać. No i teraz szczerze, no najbardziej budżetowe rozwiązanie w tamtym, w, w tym okresie roku to jest R P A. Lecisz do R P A, masz podobne piękne pola, możesz ewentualnie spróbować zrobić to, nie wiem, w Hiszpanii, tylko tam jest trochę mniej zielono. No i teraz to jest, wiesz, to jest coś ekstra, coś sexy. Ale niestety W związku z tym, że ta reklama sama w sobie była czymś takim, do czego my wszyscy w marketingu kiedyś na samym początku dążyliśmy. I ja, ja oczywiście mam to samo, to też to, to było super. Wiesz, oder-, odrywasz się trochę od tej codziennej pracy, masz wpływ na to, co będzie widać w tej telewizji albo w internecie e, i dzięki temu czujesz, że przekazujesz coś, co później będzie, wiesz, każdy widział nie wiem, w tym kraju. E, I, i masz wrażenie, że robisz coś takiego ważnego. Natomiast na koniec dnia w tym marketingu yy, przez to właśnie działanie i yy, skupienie się tylko na tym elemencie w pewnym momencie, to już było jakiś czas temu, nagle przywarła taka łatka, że to, to goście od reklamy. Tak? No goście od reklamy, oni zrobią reklamę. No agencja też reklamowa, tak?
Mhm.
Zrobi reklamę. Czyli to będzie coś tam na samym końcu, to ma, nie wiem, pokazać markę, no coś tam sprzedać, ale w sumie czy to sprzedaje, to do tej pory nie wiadomo.
To, to jest to stare powiedzenie, że tam pięćdziesiąt procent w błoto, nie?
Yy...
Takie, tylko nie wiesz, które.
Dokładnie, tylko nie wiesz, które pięćdziesiąt.
No, wyobrażasz sobie, że mówisz to prezesowi? Panie prezesie, pięćdziesiąt procent.
No wiesz, czego pójdzie w błoto. No i prezes mówi świetnie, tylko to my wydajmy to drugie pięćdziesiąt.
Dokładnie.
I teraz deal jest taki, że to niestety się odbija później echem takim negatywnym, no bo prawda jest taka, że jak w firmie masz skupienie tylko na tej reklamie i chcesz pokazać tę komunikację, czyli mówimy cały czas o komunikacji, to nie jesteś partnerem do rozmowy dla prezesa, nie jesteś partnerem do rozmowy dla szefa e-commerce'u, nie jesteś partnerem do rozmowy dla szefa sprzedaży, dla szefa logistyki, et cetera, ze względu na to, że jesteś jakimś oderwanym gościem po prostu, który opowiada o tym, jak to będzie oglądane, opowiada, co w tej reklamie się będzie działo. Dla nich to jest koszt w tabeli, który będzie, nie wiem, set reklamowy kosztuje tyle, nagranie reklamy kosztuje Y, media kosztują Z. I dla nich to jest po prostu koszt tabeli. Pytają, co z tego będzie. I teraz cały myk polega na tym, żeby rzeczywiście móc to potem przełożyć na te efekty biznesowe stricte i umieć rozmawiać o sprzedaży. I teraz coś, co się stało już kilka ładnych lat temu, to jest jak e-commerce wybuchł. Ehm, bo ja zaczynałem, <laughs> jak jeszcze ten e-commerce to był taki bardzo raczkujący, ale potem jak ten e-commerce wybuchł, to nagle się okazało, że w tym marketingu pojawili się goście, którzy mówią o numerach. Wiesz, conversion rate, um, C P M, toś mam to, wam to i nagle się, i nagle, i nagle się, oka- i nagle się okazuje, że dla szefa sprzedaży, yy, dla finansowego, to są ludźmi do gadania, bo tam, tam są numery, oni patrzą na to, co wzrasta, co nie wzrasta, wiesz, mają wykresy, plus masz tych, z drugiej strony tych gości, którzy są tylko od reklamy i mówią, no dobra, oni tylko wydają pieniądze, tak w sumie na koniec dnia nie wiadomo, co z tego działa.
C C C, bardzo dobre buty, dobrej jakości. To, to oni są ludźmi do gadania, nie?
No i niestety ta łatka trochę przylgnęła do nas, takich marketingowców bym powiedział, i jest od dłuższego już czasu też odrywana, ale to nie jest wcale takie proste, bo to jednak przebiło się do takiego mainstreamu, przebiło, wiesz, ten awareness się zrobił. To przez x lat to się zrobiło. No i To jest coś, z czym ten evidence-based marketing teraz, czy Byrona Sharpa i pokazywanie tych danych i tego, że to nie, nie jest tylko i wyłącznie ta sama kreacja w sobie, tylko to cztery P, takie już standardowe, to rzeczywiście jest product, price, promotion, place i ważne jest, jakie masz, ile, jaką masz dystrybucję, jaką masz marżowość, ile masz S K U-sów i tak dalej, i tak dalej. To jest niezwykle istotne do tego, żeby być partnerem do rozmowy o biznesie.
To, to jest z punktu wiesz, widzenia agencyjnego, bo my cały czas jesteśmy gdzieś po tej, przynajmniej ja po tej stronie agencyjnej, chociaż strasznie nie lubimy mówienia o sobie jako agencja, no bo to jest ta reklamowa, bo to jest, no wiesz, no to są te lata dziewięćdziesiąte, kiedyś to było fajne, teraz nie jest.
Reklamowa tym bardziej.
Tym bardziej, wiesz, no my też dostarczamy zupełnie inny, inny produkt niż dostarczyliśmy kiedyś. Jak ja zaczynałem pracę w agencji P Z L, świetnej zresztą, no to jeździliśmy na prezentację z telewizją, billboardem i radiówką i, to i reklamą prasową, nie?
Radiem.
I to, i to, to właściwie tyle, nie?
Prasowa. Kino jeszcze.
No kino tak, ale to już takie cherry on the top, nie? Tak. Później oczywiście przyszły socjale i zaczęło się jeździć, wiesz, z Facebookami, Instagramami, teraz jeździ się z całym zestawem. Natomiast mm, mój najdłuższy shoot to były trzy dni w Łodzi. Akurat y, zrobiliśmy w studio, wiesz, imitację czego? Y, y, dla, na potrzeby piwa Dog in the Fog zrobiliśmy angielską ulicę z pubem, bo było taniej niż polecieć wtedy, wiesz, do U K i tam kręcić. Trzy dni zrobiona wichura, genialny casting. Kosztowało to o, absolutnie dużo e, pieniędzy. Piwo trochę wyprzedziło swoją jakby zapotrzebowanie. Ono weszło za wcześnie niż mogło odnieść sukces, chociaż wtedy, jak pamiętam, tam chyba były udziały rzędu dwa przecinek cztery czy dwa przecinek sześć w przeciągu roku zrobione w rynku.
To całkiem nieźle.
Teraz całkiem nieźle. Wtedy to jakby okej, ale dobra. Mamy, lep- mamy lepsze rzeczy do robienia niż inwestowanie w to, więc ono zostało dosyć szybko wycofane. Natomiast z naszego punktu widzenia, to co ty powiedziałeś, tak jak marketing musi rozumieć organizację, no to my po stronie jakby dostawcy też usług dla marketingu musimy zrozumieć ten marketing, nie? Ja, ja coraz częściej, wydaje mi się, że w przypadku dużych korporacji, działów marketingu, które są na, na ogarniętym bardzo poziomie, to już jest standard, że my dostajemy briefy na cały ekosystem, gdzie wiesz, ta reklama jest oczywiście ważną, ważną częścią, ale jest jednym z elementów, wiesz, i to marketingowcy wcale nie mówią, że teraz, wiesz, będą zachłystywać się kreatywnością, chociaż ona dalej jest absolutnie ważna, nie?
Ale jest jednym z elementów.
Bo to pokazują dane z, nie wiem, z E F I, nie? Jak jesteś kreatywnym, to zdecydowanie dostajesz premię, oczywiście, że tak, bo twoja marka jest lepiej widoczna.
Dostajesz premię. Ale jeżeli jesteś tylko kreatywny, a nie wykonujesz tej standardowej roboty, takiej, wiesz, by the book, to wtedy sama kreatywność już tak do końca nie działa.
Do, Do tego zmierzam, no bo wiesz, tam bodajże przed chwilą byłem na briefingu, który jest takim standardowym briefingiem, który ja strasznie lubię, bo tam jest powiedziane, dobra, robimy komunikację tutaj, komunikację tutaj, nie zapominajmy o tym, co się dzieje w tradzie, nie?
Strasznie ważna komunikacja. Nie zapominajcie o tym, co musimy zrobić z działem sprzedaży. No oni też muszą być po naszej stronie, więc nie zapominajmy, że musimy tutaj zaopiekować się ten temat. To, co się dzieje, myślę, że jest symptomatyczne. Wiesz, świadomość marki coraz częściej budujesz aktywacjami, nie? Żabka, Biedronka, nie? Bardzo proste rzeczy w Biedronce, bajengetowe, wystawianie się na in-outach z bardzo prostym komunikatem, wiesz, jeden, dwa, dwa słowa produkt, tak budujesz świadomość. Wchodzisz do Żabki, trochę do innej grupy docelowej, budujesz świadomość, wiesz, akcją niestandardową, na, na, napędzasz to.
Wiesz, no teraz jak odpalasz nowość na rynku i akurat, nie wiem, Biedronka jest w twoim planie dystrybucji, to jak cię nie ma na drzwiach, które kosztują teraz już bardzo dużą ilość pieniędzy, to tego produktu nie jesteś w stanie za bardzo zobaczyć. Oczywiście możesz to zrobić telewizją, możesz to zrobić YouTube'em, Facebookiem, w ogóle metą i, i nie wiem, wideo, ale rzeczywiście już to nie jest wcale takie proste, zwłaszcza że ta konsuma- konsumpcja mediów też na poziomie ostatnich lat też się zmieniła. No, jesteśmy trochę bardziej, dużo bardziej digitalowi, trochę bardziej, nie wiem, odchodzimy od offline'u. Jednak szatkujemy, jednak oglądamy to, co chcemy. To już nie jest tak, że masz cztery kanały, pięć kanałów i już je oglądasz na pewno, tylko już, to już nawet nie jest potem tak, jak było przejście z tych takich podstawowych kanałów później na tematyczne, gdzie wow, dobra, możesz sobie je wybierać. Teraz to już jest w ogóle, wiesz, no oglądasz tu piętnaście minut, tam godzinę, e, wsadzasz Netflixa poprzeplatanego Maxem, do tego jeszcze odpalasz YouTube'a, e, przeglądasz na telefonie, et cetera. Więc teraz marka musi znaleźć sposób taki, żeby do ciebie dotrzeć w tych różnych touchpointach, żebyś ty rzeczywiście to widział. No i teraz nadal na koniec dnia trudno jest to skwantyfikować, chyba że zbudujesz jakieś takie naprawdę bardzo skomplikowane modele ekonometryczne, na których oczywiście wszystkich nie stać, że jesteś w stanie powiedzieć, czy jak zrobisz kampanię tu w tym medium za takie pieniądze, z takim visibility, et cetera, to czy rzeczywiście to ci się przełoży na sprzedaż. No i teraz musisz tych touchpointów mieć coraz więcej ogarniętych, ale prawda jest taka, że jak nie ogarniesz tych podstawowych i zaczniesz robić tylko te fancy, to to na koniec dnia nie zadziała. Wiesz, no, yy, tak jak kiedyś były wirale, które organicznie oglądały po, nie wiem, milion, dwa miliony, trzy miliony yy, userów, no to teraz, wiesz, to jest obcięte o jedno zero i to maks z tego będzie, bo po drugiej <laughs> stronie masz Facebooka, który też ma takie spotkania i mówią, musimy zwiększyć przychody naszej firmy. Co zrobimy? A zróbmy w algorytmie taką zmianę, firmom obetniemy, one będą musiały teraz płacić, przecież będą chciały być widoczne. No i zrobią to i oczywiście.
Moim zdaniem ma to sens, natomiast wiesz, to ten ostatni viral od tego hotelu, co nie pamiętam nigdy nazwy i nie potrafię <laughs> wymówić jej właściwie, trochę by przyczyło, nie? Dalej są oczywiście takie, takie przypadki, kiedy jesteś w stanie wejść na, wejść na trend, zrobić to inaczej, zrobić to fajnie, naturalnie, no i ci to boostuje, no bo człowiek, wiesz, no, to, to, ja w ogóle od tego chciałem zacząć, przepraszam, bo my nie lubimy reklamy jako ludzie.
No są, tak, to jest świetny, to jest świetny, ale wiesz co, Wojtek, to jest świetny.
No, ostatnią rzeczą, którą chcemy oglądać w życiu, to są jakieś reklamy. Lubimy, jak coś jest śmieszne, zabawne, rozrywkowe, a jeśli to jest reklama, świetnie.
No właśnie, ale poruszyłeś bardzo dobry aspekt tej całej akcji, bo ja dzisiaj akurat trafiłem rano na LinkedInie na taki opis Z sukcesu tej akcji, który hotel na swojej, tak, na swojej stronie za, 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 zademonstrował i tam były naprawdę kosmiczne rzeczywiście ilości jak na zrobienie tego filmu w ten sposób wiralowego.
Dużo lajków, dużo share'ów, dużo komentarzy.
Natomiast tam nie było żadnych danych sprzedażowych. I przejrza...
Może nie mogą, wiesz co, Tomek, może ich nie mogą po prostu.
Może ich nie mogą, ale wiesz co?
Ja, znaczy ja bym chciał, żeby oni powiedzieli i mo, może, może słuchajcie, jak jest ktoś zbliżony, może się da, żeby pokazać rzeczywiście, bo to byłoby świetne pokazanie, że ta akcja w ten sposób przełożyła się na, na wzrost rezerwacji, nie?
Może się da. Przełożyła się na wzrost rezerwacji. Ale wiesz co, takie pytanie pojawi...
I mówię to bez cienia ironii.
Takie pytanie pojawiło się w jednym z komentarzy, bo przejrzałem sobie komentarze pod tym postem i odpowiedź była taka, za wcześnie jeszcze dawać te informacje, no, no i oczywiście nie możemy.
Aha.
No i teraz wiesz, zastanawiasz się nad tym, oczywiście może być za wcześnie, tak? No bo przecież to nie jest tak, że to jest instant, ale z drugiej strony rzecz, kolejnym elementem jest to, że po pierwsze, znajomość tego, że ten hotel istnieje, tak, jak najbardziej, no, boost totalny.
Oczywiście, że tak, nie?
Z nazwą już jest trochę gorzej. E, tak, wiem, Elements, ale jak pytałem kilku osób, to mówili, tak, ten hotel, tak, co widziałem, to pani świetnie zrobiła.
Elements, przypomniałem sobie.
Jak się nazywa? No właśnie. I teraz pytanie, czy to jest, czy to na koniec dnia jest, jest się w stanie przekuć na sprzedaż? Wiesz, ten hotel też prawdopodobnie nie ma aż takiego dużego budżetu, żeby to zrobić, w związku z tym ten pomysł był rewelacyjny, żeby to tak zademonstrować. Był świeży, inny, nowoczesny, świetnie, naprawdę bardzo fajnie zorganizowany. Domyślam się, że każdy, kto go, kto oglądał tę reklamę, widział ją więcej niż raz, bo to, bo to trochę tak, tak wyglądało.
Ja nie, zas- nie, nie zastopowałem po pierwszym razie, tak?
Ja widziałem, tak, ja też widziałem kilka razy, bo było naprawdę fajnie.
Genialne.
Było naprawdę świetnie zrobione.
Później zaczęły się gorsze rzeczy, czyli te następne rzeczy i inne firmy, które w trendzie.
W trendzie, w trendzie, Jezu, dobra.
Na Boga, nie, ró- nie róbcie tego, no.
Te w trendzie czasami nie, no. Czasami nie, tak.
<laughs> Ej, trochę,
To wymyślenie tego trendu było świetne. W trendzie potem...
trochę szacunku dla siebie i dla ludzi w tym kraju. Nie? Polska zasługuje na więcej niż podczepianie się pod ten trend, no bo to naprawdę nie było dobre. Tam jedna fajna była reklama rzeczywiście. Znowuż nie pamiętam e, czego.
Kogo?
To więc postawię trzy, trzy, trzy kropki, nie?
No właśnie, i teraz, na, ale na koniec dnia zawsze jest teraz tak, patrzysz, jak to się przeniosło na biznes. No i teraz każda akcja powinna mieć bardzo dobry wpływ na to, co się dzieje. Oczywiście, wiesz, no trzeba testować, o tym też rozmawialiśmy trochę wcześniej. Trzeba mieć jakiś budżet na testy i weryfikować, co działa, co nie działa, no ale ten taki basic powinieneś mieć zrobiony.
No dobra, Tomek, ale z twojego punktu widzenia marketingowego, no chciałbyś mieć takiego, właśnie o tym chyba gadamy, nie?
No i
Chciałbyś mieć takiego wirala, myślę, że to, że to jest zajebiste, natomiast oprócz...
oczywiście, że tak. Zdecydowanie. Do tego musisz mieć jeszcze wszystkie inne rzeczy zrobione by the book i wtedy to działa.
No właśnie, to pogadajmy sobie na chwilę jeszcze o tych rzeczach, które są z twojego punktu widzenia, wiesz, zrobione by the book w pracy marketingowca, nie?
Jeszcze lepiej.
Czyli takiego marketingowca, który rzeczywiście ma ten wpływ na rozwój biznesu, jest partnerem dla zarządzających biznesem, oferuje im totalną wartość.
Wiesz co, to jest po pierwsze niełatwe zadanie, ze względu trochę na tę łatkę reklamową, ale to się zaczęło przebijać. Natomiast co tam jest takiego? No oczywiście ten marketing to jest szczerze taka bardzo, bardzo szeroka funkcja, która powinna, W, w założeniu mieć wpływ na bardzo dużą ilość rzeczy, które organizacja realizuje. Tak? No bo w tym marketingu standardowym takim, nazwijmy to by the book, to masz product, price, promotion, place, jeżeli mówimy o tych takich produktach fizycznych i oczywiście tam sześć P, siedem P, et cetera, jeżeli chodzi o e, usługi i, i tak dalej. No, skupia, skupiając się tylko na tym product, price i promotion and place, no to to już jest tak szerokie, że w tym product, no to masz to, jak wygląda, co tam jest, jaki ma skład, jaką ma em, ekspozycję, et cetera. W, w ogóle ma, masz na myśli przygotowanie samego opakowania e, i składy, et cetera. E, Place, dystrybucja i tu masz oczywiście oddzielny dział w firmie, który się tym zajmuje. Rozwój produktu też jest to, jeżeli firma jest dosyć duża, też ma oddzielny dział do tego. Więc ten marketing teoretycznie daje input i tu, i tu. Do tego ma ten promotion, do którego został trochę sprowadzony pod, w tych, nazwijmy to, w tych latach dziewięćdziesiątych i początku dwutysięcznych, więc to było de facto tylko to promotion. Ja pamiętam, już chyba na tym wspominałem w jednym z odcinków, rozmowę z jednym z prezesów kiedyś na rekrutacji, jak przedstawiłem taki plan, który zahaczał właśnie o sprzedaż, o dystrybucję, o wsparcie sprzedaży, et cetera, że no nie, on się spodziewał, że to będzie głównie reklama. No bo to o, bo to o to chodzi, nie?
No przecież wziął, wziął człowieka z marketingu, od reklamy, nie?
Marketing to reklama. No i teraz to jest właśnie ta łatka, którą trzeba odczepić, żeby być partnerem do rozmowy ze sprzedażą. Ja zawsze e, rozpoczynam e, wszelkie rozmowy z działem, od tego, żeby się spotkać z działem sprzedaży, z product ownerami, et cetera, żeby poznać dane, no bo musisz wiedzieć, jakie firma ma udziały, które kategorie sprzedają, co trenduje, co nie, widzieć, jaki jest rynek, mieć cały ogląd informacji, bo to nie jest tylko kwestia samego produktu, bo wiesz, no, jak rozmawiasz ze sprzedażą, no to sprzedaż ma jasny cel, ona ma dowieść wyniki, to jest inny mindset. Masz dowieść wyniki, masz sprzedać, masz zbudować dystrybucję, et cetera. Produkt też jest istotny i oni dają input do produktu jak najbardziej, natomiast to, to ten marketing powinien wiedzieć, co trenduje w tych Stanach, co się, co się dzieje z Azji. Oni nie, to nie jest ich robota, oni nie muszą tego wiedzieć. Mogą i świetnie, jak mają taką możliwość, bo rozmawiają też z, z innymi, wiesz, z, z dystrybutorami, jeżeli są brand ownerami. Ale <clears throat> sytuacja jest taka, im większy input, tym lepiej. Więc musisz znać konsumenta, musisz znać rynek, musisz znać benchmarki, patrzeć na trendy na świecie, badania wszelakie, czy to produktów, czy to konsumentów, konsumpcji mediów, zachowania, psychologia zakupów, et cetera, et cetera. To wszystko musisz połączyć w jedną całość, a do tego mieć tą nogę biznesową. Wiedzieć, skąd ten biznes przychodzi, jaki jest core biznes, jakie są cele, to jest niezwykle istotne, jakie są cele zarządu. No bo de facto od tego wychodzi, że marketing nie jest do robienia fajnych reklam tylko po to, żeby się dobrze oglądały i żeby były wirale. Nie no, wychodzisz od celów, od tych celów, które ustala zarząd, tych takich strategii firmy w ogóle i do tego przygotowujesz strategię marketingową, która to wspiera, która ma dowieść te wyniki na koniec dnia, które tam są do zrealizowania, ma określone K P I. I to nie jest oderwanie, że zrobimy tylko views, et cetera, tylko masz to jasno sprecyzowane na, na sprzedaż. Oczywiście trudno jest od razu powiedzieć i to też trzeba bardzo jasno zaznaczyć, są działania, które budują markę i są działania, które są aktywacyjne w sprzedaży. I teraz y, Okazuje się, że no, mniejsze firmy głównie skupiają się na aktywizacji sprzedaży, nie budują marki.
No bo trzeba zainwestować pieniądze, pieniądze, pieniądze.
Bo to nie działa. No bo to nie, bo to nie działa, wiesz, od razu.
<laughs> Nie, nie, nie działa, nie? W krótkim, w krótkim okresie, no.
To nie działa tak, że dzisiaj zrobię kampanię i wizerunkową i ona będzie działała jutro. Jak zrobię aktywację, no to jak się nie sprzedaje jutro, to znaczy, że jest zła aktywacja, zmieniamy aktywację. I, no ale najlepiej działa ten miks.
Hmm.
Najlepiej działa miks, tak samo jak najlepiej działa miks, nie wiem, mediów do wykorzystania. No bo prawda jest taka, że jak każdy z nas korzysta z mediów wszelakich, no to na koniec dnia, jak kupujesz coś, co ci gdzieś zaświtało w głowie, to nie pamiętasz, gdzie to widziałeś w sumie. To było na fejsie, na Instagramie, może gdzieś na TikToku, to był ten billboard po drodze, to dziewczyna niosła jakąś taką torbę fajną w centrum handlowym, mijałem to, wiesz, witrynę, ktoś mi o czymś powiedział. Wiesz, to się buduje.
Ja uwielbiam badania, w których, bada- w których ludzie mówią, że widzieli reklamę w telewizji, chociaż nie było kampanii w telewizyjnej. Tak. I my, i my to wiemy, nie? Natomiast oni deklaratywnie twierdzą, że tam... Że...
Albo była cztery lata temu i oni mówią, widzieliśmy w zeszłym roku.
Dokładnie tak. Ja tylko tutaj muszę dać jeden do, do ciebie taki, taki appendix. Ja, ja trochę już nie wierzę w coś takiego jak reklama wizerunkowa. Gadaliśmy sobie o świętach i tam wiesz, John Lewis, Allegro, jak nie, tak, prawie że bez produktu, ale mówią sobie o emocjach i tak dalej. Ja wierzę jednak w reklamę, która ten wizerunek przemyca albo mówi dookoła produktu, że produkt jest w centrum, a ty do tego dobudowujesz odpowiedni wizerunek, nie? Sneakers na przykład. On, produkt jest ciągle w centrum, nie? Natomiast robisz wizerunek, bo tam są czyste emocje, tam nie mówisz o e, zaletach racjonalnych w jakikolwiek sposób, sposób tego produktu. Mówisz o tym, dlaczego masz go wziąć, a dlaczego masz go wziąć? No, jak jesteś głodny, to nie jesteś sobą. No sam przed dzisiejszym nagra- nagraniem wciągnąłem dwa, żeby być sobą tutaj i żeby te suchary wam e, prezentować. Natomiast z mojego punktu widzenia niesamowicie ciekawe jest to, co mówisz o tej jakby szerokości kompetencji, które gdzieś musisz posiąść, żeby rzeczywiście odpowiadać na te realne wyzwania, które później sprowadzają się w organizacji do tego sprzedawać więcej, rozwijać biznes, ale z drugiej strony do komunikacji, która jest znowu sprowadzona, wiesz, no do dwóch, trzech słów, które później musisz zawiesić na tym banerku, nie wiem, na ekspozycji w Biedronce, no bo to o tym jest, nie? Bo ty, bo ty mówisz o trendach, insightach, inspiracjach, konsumentach, już nie pamiętam tego wszystkiego, co wymieniłeś, a później ty widzisz, to wiesz, no trzy słowa w sklepie, no i musisz podjąć jakąś decyzję. Oczywiście dopalasz to tym, żeby ta marka jest komunikowana, wiesz, w socialach, y, TikTokach, metach, y, Instagramach, widzisz, y, nie wiem, outdoor, widzisz telewizję, widzisz radio, mówię już, wiesz, o na, naprawdę budżetach i jakoś sobie to, ten always on ma, masz, masz gdzieś w głowie. Natomiast to są na koniec bardzo proste rzeczy, które ty musisz zakomunikować z tej całej ilości, nie?
No tak.
Przegrzebać te dane i wybrać to, co jest najistotniejsze, nie?
Tak, no do tego oczywiście dochodzi ta cała część digitalowa, digitalowa, o której powiedziałeś, która jest też coraz bardziej skomplikowana.
która coraz bardziej się rozwija, więc posiadanie tej wiedzy takiej o wszystkim też jest dosyć trudne, więc musisz mieć też specjalistów. No wiesz, jako szef marketingu no nie będziesz wiedział aż tak w szczegółach tego, co wie twój, nie wiem, szef sociali albo ktoś od programatika w firmie, bo to nie ma takiej możliwości, żebyś, ale musisz wiedzieć mniej więcej po co, dlaczego, co z tego będzie, e, jakie cele nam to zrealizuje, dlaczego to wykorzystujemy, no ale ty musisz mieć to połączenie z tym biznesem na koniec dnia. To nie jest robienie dla robienia. Kiedyś to mam wrażenie, że rzeczywiście ten, ten początek tej reklamy, tak jak ja dwadzieścia już kilka lat temu rozpoczynałem, to rzeczywiście to nie było jeszcze wszystko tak opomiarowane. Tam rzeczywiście ta kreacja była bardziej na piedestale niż jest teraz. Teraz mam wrażenie, że ona jest taką premią, natomiast to wszyscy wiedzą, że trzeba wykonać dystrybucję, trade, warunki handlowe, et cetera, et cetera. Natomiast kiedyś była jeszcze taka, trochę bym powiedział, takie podejście marzycielskie, sama kreacja nam zrobi robotę i rzeczywiście to będzie dobrze działało. Natomiast okej, pamiętasz wtedy reklamę, na, potem już jest gorzej, żeby pamiętać, jak, czego to jest reklama. No i na koniec dnia możesz pójść, wyobraźmy sobie, że nie wiem, widziałeś reklamę jakiegoś napoju, mówisz, kurczę, kupię go świetnie, chce mi się pić. Wchodzisz do tej żabki, patrzysz, nie ma tego napoju. No i co robisz? Bierzesz inny.
Dokładnie tak, nie?
<laughs> Teraz bierzesz ten, który akurat tam jest, który robił podobną robotę, który jest w tym miejscu, kosztuje mniej więcej podobnie, ale odrobił tę pracę domową i akurat tam w tym miejscu jest, gdzie ty potrzebujesz takiego formatu butelki, puszki i prezentowany jest w taki, a nie inny sposób. No i teraz cały myk polega na tym, żeby to wszystko poskładać. I teraz tak, niby to jest proste, no bo niby wiadomo, co trzeba zrobić. Musisz mieć dystrybucję, musisz mieć odpowiedni produkt, musisz mieć dobrą cenę, musisz mieć wyróżnialną komunikację, et cetera, et cetera. Ale na koniec dnia nie wszyscy to potrafią dobrze robić.
Tytułem podsumowania, no mam wrażenie, że gadaliśmy dzisiaj bardzo o tym, jak konsumenci, ludzie zwykli nie lubią reklamy. I tak my trochę nie lubimy już tej reklamy, nie? Trochę nam to, trochę nam to ciąży, a w kontekście, i, i agencje reklamowe już trochę nie chcą, a w kontekście marketingu, no to mam, mam wrażenie, że pokazaliśmy, opowiedzieliśmy dzisiaj trochę naszym słuchaczom, jak szeroki jest, jak, jak szerokie jest to pole, trochę interdyscyplinarne, nie?
Ciąży.
I wchodzące w różne rozważania, tylko po to, żeby na koniec dnia spełniać bardzo prostą funkcję. No nie, że musisz coś zareklamować, coś zakomunikować, tylko żeby ten biznes rozwijać i żeby to, ten biznes rósł i żeby odpowiadać na realne potrzeby. One zazwyczaj są bardzo proste. Sprzedawać produkty, nie?
Ta reklama sama w sobie nie jest zła, bo ona musi być. Ona przybiera trochę inną formę ostatnio. Już nie jest tylko telewizyjna, telewizyjna stricte. Natomiast ona jest dopełnieniem całości. Jeżeli zrobisz wszystko i nie będziesz miał tej reklamy, dojdziesz do pewnego momentu i będziesz rozwijał ten swój biznes i rzeczywiście będziesz widoczny w miejscu sprzedaży, et cetera. Natomiast Na koniec dnia będzie ci brakowało trochę takiego kopa.
No właśnie, bo my o tym często rozmawiamy. Podsumowanie do podsumowania, nie? Szczególnie z mniejszymi markami, nie? Że biznes funkcjonuje znakomicie. Rozwój, rozwój, rozwój. To, co mówisz, dystrybucja, produkt dopracowany i dochodzimy do takiego momentu, kiedy okazuje się, no dobra, to zróbmy coś dalej i to jest to, o czym już kilka razy też mówiliśmy. To, to czym jest nasza marka? A, chyba nie wiemy, ale już robimy, musimy robić reklamę, nie? Nawet jak nie, do końca nie wiemy, no bo czy, czy, czemu by nie? No biznes, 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 napędzać.
To jeszcze trzecie podsumowanie.
Podsumowanie do podsumowania do podsumowania.
Trzecie podsumowanie do podsumowań. Co jest dosyć ciekawe, to jest to, że jak pracujemy nad jakimś tematem, to nam się wydaje, że dobrze jest zmieniać rzeczy. Dobrze jest zmieniać kampanię. Dobrze jest robić coś nowego, bo to nowe przyciąga, et cetera. Zapominając o tym, że dla konsumenta na koniec dnia my nie jesteśmy istotni. Że on widzi nasz komunikat raz na miesiąc, raz na tydzień. I jak za często zmieniamy to, co robimy, bo nam się wydaje, że przecież już ten dział marketingu nad tym pracuje, już trzeci raz robimy to samo, to spójrzmy na takie marki, które odnios- odnoszą największy sukces. Coca-Cola, Red Bull, e, wspomniany nawet Snickers już kilka lat, od, od, od kilku lat. E, to są takie, które robią to samo non-stop, tylko w świeżej odsłonie. Czyli mówią dokładnie cały czas o tym samym, przekazując te same wartości. Dlaczego? Właśnie wiedząc o tym, że muszą pokazać to takie fresh consistency, czyli być spójnym w ramach swoich działań, ale jednak trochę odświeżać, ale nie za bardzo zmieniać, bo wtedy konsument się gubi, bo widział nas teraz, widzi nas, widzi, widział nas teraz, widział nas trzy miesiące temu i nagle mówi, no dobra, kto to jest?
I tym podsumowaniem do podsumowania do podsumowania, chyba wysoka piona i do następnego odcinka.
Do zobaczenia.
Cześć!